W tym materiale pokażę Ci, jak edytować plany cenowe na Bookingu. Zapraszam do oglądania. Aby przejść bezpośrednio do edycji planów cenowych, należy wejść w zakładkę ceny i dostępność, następnie plany cenowe. Teraz sobie to zrobimy. Klikamy sobie właśnie w plany cenowe i jesteśmy właśnie w tej zakładce. Ja mam tutaj tylko standard rate, czyli jest to nocleg jednorazowy, nawet na 2, 3, 4 dni, niezależnie ile dni. Jest to ta sama cena, ten sam plan cenowy, który obowiązuje w kalendarzu. A w momencie, kiedy stworzysz sobie nowy plan cenowy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Możesz stworzyć właśnie tutaj elastyczny, dodać plan cenowy, otrzymać większą liczbę rezerwacji i tutaj właśnie jest wszystko rozpisane. Musisz napisać sobie odnośnie właśnie swojej kaucji, czy jest ona zwrotna, jeśli tak, no to 2, 3 czy 5 dni. Tutaj masz właśnie wypisane to wszystko. Czy chcesz, aby ten plan cenowy obejmował posiłki? Nie. Czy chcesz ustawić minimalną długość pobytu planu cenowego? Jeżeli tak, możesz przykładowo dać kilka nocy, na przykład 5. Jeśli chodzi o elastyczny, tak to właśnie wygląda. Teraz sobie przejdziemy, nie będziemy tutaj zapisywać, do kolejnej zakładki. Oferta bezzwrotna. Czyli jeżeli ktoś robi ofertę bezzwrotną, możesz mu też ustawić właśnie wszystko tutaj niestandardowo, tak jak ty sobie to życzysz. Którą zasadę odwoływania rezerwacji chcesz zastosować, czyli bezzwrotna, jest już tu wszystko właśnie gotowo, wypełnione. I jak chcesz zarządzać swoim planem cenowym i możesz zrobić nowy plan cenowy, czyli możesz na przykład stworzyć tak logistycznie to, że goście będą płacili więcej w zamian za to, że mogą odwołać, a jeżeli nie mogą odwołać, no to będą płacili, nie, przepraszam, na odwrót. Jeżeli mogą odwołać, będą płacili więcej, jeżeli nie mogą odwołać, będą płacili mniej. Jest to logiczne. Wtedy, kiedy właśnie mogą się rozmyślić 7 dni przed i ty musisz szukać kolejnego klienta, muszą zapłacić więcej, a jeżeli właśnie bezzwrotna, płacą sobie mniej, bo jest to pewne. Jeśli chodzi o kolejne plany cenowe, są jeszcze właśnie tygodniowe, miesięczne, oferta wczesna, rezerwacja. Myślę, że też wiadomo, o co chodzi. Tutaj chodzi o to po prostu, że klient płaci nieco mniej w zamian za to, że klepie przykładowo termin 2-3 miesiące później. I oferta niestandardowa, czyli taka, jaką właśnie my sobie tutaj spersonalizujemy. Jeszcze zobaczmy właśnie ten plan tygodniowy. Tu już jest właśnie, tak jak w poprzedniej, gotowy szablon. Masz tutaj właśnie regułę już 7 nocy minimum. Czy kaucja jest zwrotna, możesz dać, że nie kaucja, tylko czy cała cena jest zwrotna, można dać bezzwrotna. Czy chcesz, aby ten plan obejmował posiłki? No standardowo wszystkie właśnie te możliwości. I tutaj właśnie jest rodzaj obniżki, czyli przykładowo jak w standard rate miałeś powiedzmy 100 zł, załóżmy za nocleg dla przykładu czystego, no to właśnie w tygodniowym planie, że ktoś bierze na 7 dni, będzie to 15% mniej, czyli 85 zł za noc. Tak dla czystego przykładu, wiadomo, 100 zł ciężko znaleźć taką cenę, ale właśnie Tak to mniej więcej tutaj funkcjonuje. Jeżeli weekend miałeś drożej, to też ten weekend się zmniejszy o te 15% i obliczy się cała kwota za cały tydzień. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, koniecznie sprawdź cały mój kanał odnośnie właśnie zarabiania w internecie i Bookingu, jest cała seria. Pamiętaj, że wszystkie zmiany na Bookingu zmieniasz na stronie admin.booking.com. Ona służy do edycji właśnie tych podstawowych rzeczy, jeśli chodzi o wynajem, bo na Bookingu zwykłym oczywiście tylko możesz zaklepać, a tutaj edytować. To taka właśnie też porada dla początkujących. Subskrybuj kanał, by być na bieżąco i pozdrawiam.